Nie no widzowie, czy to są jakieś żarty? Patrzcie, ile mam procent baterii na tablecie. Ta liczba mnie prześladuje. A ja witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale ze świątecznego maratonu, a dokładniej to z Brawl Starsowego Q and A właśnie w edycji świątecznej, czyli serii, gdzie to wy zadajecie mi Brawl Starsowe pytanka, ja wybieram najciekawsze z nich i na nie odpowiadam. Jako że jest to świąteczny maraton, to zacznijmy od tego, że mam coś fajnego dla was przygotowane. A mianowicie jakaś losowa osoba z tego odcineczka zgarnie ode mnie skinka Skadi Jessie, czyli mitycznego skina, więc myślę, że warto spróbować. Wystarczy zostawić łapeczkę w górę pod tym odcinkiem. Oprócz tego zasubskrybować mój kanał Torii i Torii dwa, dwa moje Brawl Starsowe kanały. I oczywiście oprócz tego mieć wpisany kodzik Torii w sklepie Brawl Stars, no bo jak tego nie macie, to nie będziecie mogli brać udziału. A wyniki będą już jutro, więc śpieszcie się. Tutaj szybciutko wyświetlam kartkę z dziesięcioma waszymi nikami. Obiecałem pod ostatnim odcinkiem, że zapiszę tutaj dziesięć osób, więc pozdrowionka dla was, ziomale. A bez zbędnego zamulania lecimy już do pierwszego pytanka, bo troszkę ich dzisiaj mamy. Czy będzie jutro mikołajkowy live? No więc tak, jutro jest szóstego grudnia, Mikołaj przychodzi. Napiszcie w komentarzu, co byście chcieli dostać od Mikołaja, albo co myślicie, że dostaniecie od Mikołaja. E, jestem ciekawy i no trzeba zrobić live'ika mikołajkowego. Ja bym nie zrobił, widzowie, jak najbardziej, ale będzie on troszkę później. Myślę, że koło godzinki dwudziestej, może nawet dwudziesta trzydzieści, coś takiego, bo jutro jadę na skoki narciarskie,
Piotr Żyła.
e, które będą o czternastej trzydzieści w Wiśle, więc zanim wrócę do domu i tak dalej, to będzie gdzieś koło dwudziestej, więc mniej więcej wtedy. Mimo to mam nadzieję, że wpadniecie, bo kilka fajnych i ciekawych niespodzianek dla was tam przygotowałem. E, myślę, że to będzie najmocniejszy live'ik w tym miesiącu, więc no nie może was zabraknąć. Jakie są szanse na trafianie skina w mechaboxach? No dobra, mechaboxy już na dobre wleciały do Brawla, mamy ich pakiety w sklepie i tak dalej, można je odblokowywać. No i jak dobrze wiecie, dropią tam mecha skiny, ale jakie są na nie szanse? Tutaj Candy przygotował fajną grafikę, pokazał wszystko, co można w nich trafić. Między innymi mamy kredyty w różnych ilościach, a skinki są tutaj zero przecinek pięć procent szans na legendarne skiny, e, no a zero przecinek jeden procent szans tylko na te hipernowe. E, oprócz tego mamy monetki, mamy punkty mocy, są gemy, nawet można trafić sto gemów, ale na to też jest tylko zero przecinek jeden procent szans. E, jest hiperka, star power, gadżet, punkty expa, ikonki, spraye, emotki, to już standard. A propos skinów, no są tutaj do trafienia praktycznie wszystkie skiny mecha w różnych swoich wersjach, e, też w rekolorach i tym podobne, zresztą widzicie. No i te trzy skinki hiper, na nie najbardziej polujemy. Ja też bardzo bym chciał Mecha Finksa trafić. Zobaczymy, czy się uda, na pewno jeszcze troszkę tych skrzyneczek będę otwierał. Swoją drogą, jak już jesteśmy przy procentach, to oczywiście warto też wspomnieć o tych prezentach świątecznych i przypomnieć, co tutaj w nich można trafić, bo pewnie dużo osób z was teraz będzie je otwierać. Akurat Candy też wrzucił taką grafikę, gdzie wszystko to pokazał. Mamy różne rzadkości tych prezentów. Najsłabsza jest tutaj i tu macie wszystkie rzeczy w niej wypisane, co można trafić. E, w tej super rare no już jest troszkę lepiej, bo można trafić też zadymiarzy, ale to dalej nie jest to. W epickich można już dropnąć normalnie skiny tej rzadkości rare i super rare, a jeśli chodzi o mityczne, to już normalnie dropią skinki też epickie, e, super rare i rare, czyli trzy rzadkości skinów, no a w legendarnych możemy trafić same najlepsze rzadkości skinków i nawet sto gemów, więc legendarny prezent naprawdę jest mocny i oddaje. I tutaj macie pokazane wszystkie te skinki, które da się trafić. E, to jest ich pierwsza część, są tu oczywiście głównie świąteczne skiny, jak na przykład ta Jackie czy E, też Dynamike, zjedziemy sobie troszkę niżej, żebyście mogli wszystko dosłownie zobaczyć, co tutaj dropi. Naprawdę kilka ciekawych skinków, z takich lepszych to można trafić tutaj tą Pop Penny, ale też między innymi Amberkę legendarną, nie? Więc tak to wygląda, jeśli chodzi o wszystkie skiny i dropy. A wy oglądajcie odcinek do końca, bo już za chwilkę przejdziemy do tematu darmowych prezentów na święta, czy one w ogóle będą. W sumie mamy już piątego grudnia, a dalej nic jeszcze nie ma. I otwierałeś już te gadżety, co dostałeś na finałach. No, pokazywałem wam, co dostałem, co nie? Tą całą torbę z prezentami i tak się składa, że jeszcze nie wszystko otworzyłem i możemy coś sobie otworzyć teraz. Mam tu pod ręką akurat figurkę Leona, tą oryginalną figurkę Leona, e, którą może teraz szybko sobie zopeningujemy. Co wy na to? Jestem bardzo ciekawy, jak ten Leon będzie wyglądał, jak już go się otworzy, więc dobra. Wysuwamy go, widzowie. Okej. Teraz zostało mi już tylko i wyłącznie otworzyć takie pudełeczko. Oto moja figurka, patrzcie, jak się prezentuje. Ej, szczerze jest kozacki, jest bardzo fajnie dopracowany, muszę przyznać. Na dole ma taką podstawkę przeźroczystą, że możemy go sobie postawić gdzie tylko chcemy. No i jest totalnym kozakiem, no zresztą sami spójrzcie, jak fajnie wygląda. Czy wiesz, że można odebrać darmowe dziesięć gemów? Ja akurat mam tylko trzynaście gemików teraz na koncie, ale wiem. Wystarczy wbić sobie na Supercell Store'a, do którego link daję wam w opisie. No i tutaj musimy nawet w sumie, mamy w prawym dolnym rogu pokazane za darmo gemy, klikamy sobie w nie, a jeśli was nie przeniesie od razu, to zjeżdżacie sobie ręcznie tutaj na sam dół praktycznie tego sklepu. Jeszcze troszkę, tu są przebrania, to nie, o, klejnoty. I tutaj na dole powinna być oferta z dziesięcioma gemikami, no bo wyszedł nowy sezon, więc zawsze jak wychodzi nowy sezon, to dostajemy dziesięć, więc odbierajcie je sobie, widzowie, jak ktoś jeszcze tego nie zgarnął, myślę, że warto. Co sądzisz o tych nowych zmianach z kluczami i buffami? No powiem tak, ciężki temat, no bo one jeszcze tak oficjalnie nie wbiły, dopiero będą wchodzić w tym zbliżającym się Brawl Talku, aczkolwiek nagrywałem wam o nich odcinek i na pewno też dużo już o nich słyszeliście. Moim zdaniem te wszystkie buffy to jest bardzo ciekawy temat, tylko boję się, czy to nie będzie zbyt skomplikowane dla zwykłego gracza, no bo jednak troszkę tego nowego tutaj dojdzie, no i nie wiem, czy każdy gracz dobrze to szybko zrozumie i dosyć szybko się tego nauczy, to mnie jedynie martwi, bo jak już to zrozumiecie i będziecie wiedzieli, jak to dokładnie działa, no to myślę, że ta zmiana na pewno wam się spodoba, ale póki tego nie będziecie ogarniali, to no myślę, że możecie to hejtować, nie? Że już twórcy przesadzają i dodają zbyt skomplikowane rzeczy. No a jeśli chodzi o same klucze, to moim zdaniem jest to bardzo fajne rozwiązanie. Każdy będzie chciał te klucze zdobywać i będziemy mogli sobie decydować, na co je przeznaczamy, jakiego boksa otwieramy i no będzie to coś nowego do otwierania też, jakby nie patrzeć, te takie sejfy z fajnymi nagrodami, więc moim zdaniem jest to bardzo fajna zmiana, do tego dochodzą te nowe star dropy. Zresztą o tym jeszcze trochę dokładniej wam powiem w zbliżającym się odcinku, bo mam kilka nowości z tym związanych, których jeszcze wam nie mówiłem, więc może jutro w filmie też poruszymy dokładniej ten temat, ale ja jestem jak najbardziej za, mi się ta zmiana podoba i myślę, że będzie ok, tylko jedyne, czego się boję, to że gracze nie do końca ją zrozumieją i długo będą się jej uczyć, bo jest to lekko skomplikowane. Napiszcie w komentarzu, co wy o tym sądzicie, jestem ciekawy waszego zdania. Myślisz, że chłopaki z F U T eSports się rozejdą w nowym sezonie? No chodzi ewidentnie o chłopaków z Polski, jeśli chodzi o e-sporty. E, Nowy Gero i Miał, tak to wygląda, oni aktualnie grali w F U T eSports, czyli nasza polska trójka, którzy już od paru lat razem grają na e-sportowej scenie i odnoszą naprawdę ogromne sukcesy. E, to był chyba już ich trzeci rok, kiedy razem grali na finałach światowych. E, no i powiem tak, Szczerze, jak miałbym oceniać, no to wydaje mi się, że się rozejdą w tym roku już niestety. Em, oczywiście to jest tylko moje zdanie, nie jest to żadne potwierdzone info czy coś, ja nie mam żadnych informacji, czy oni się będą rozchodzić, czy nie, ale po prostu jak tak patrzę na to okiem widza, to wydaje mi się, że już się rozejdą, ponieważ od dwóch sezonów nie udaje im się dojść dalej niż do top osiem. E, już rok temu mieli też się rozejść, a no jednak tutaj w tym roku jeszcze zostali, więc myślę, że jednak ten dwa tysiące dwudziesty piąty to był ich ostatni, kiedy grali razem i może wszyscy odejdą i będą grali w innych drużynach osobno, może dwójka jakaś zostanie, a jeden z nich odejdzie, no ciężko powiedzieć widzowie, ale podejrzewam, że jakieś zmiany i roszady w tych teamach będą, no a wszystkiego dowiemy się pewnie już w najbliższych miesiącach, jak będziemy mieli jakieś nowe informacje, będę dawał wam znaka. W tym roku nie będzie prezentów na święta i to jest bardzo częste pytanko, które się pojawia. Pytacie też, czemu nie ma jeszcze kalendarzyka adwentowego w Brawl Stars z nagrodami codziennymi i tym podobne. Widzowie, ja wam się wcale nie dziwię, mamy już piątego grudnia, no i zazwyczaj no to o tej porze już jakieś prezenty na święta w Brawl Stars mieliśmy lub chociaż były zapowiedziane. No a teraz nic takiego jeszcze nie dostaliśmy, ale spokojnie, one będą. Muszę was tutaj od razu uspokoić, nie macie się o co bać, na pewno prezenty darmowe świąteczne będą, tylko no nie wiemy jeszcze dokładnie kiedy. Jest kilka opcji. Pierwsza jest taka, że będą już jutro na Mikołaja. Nie jest to w stu procentach pewne, bo jednak to jest sobota, ale no jakieś szanse są, że na Mikołaja już twórcy wystartują. Druga opcja jest taka, że będą one od poniedziałku, bo akurat zacznie się nowy tydzień i wtedy często lubią twórcy coś wrzucać do Brawla. I jeszcze jedna opcja dotyczy urodzin Brawl Stars. W okolicach dwunastego grudnia wypadają urodziny Brawla, więc bardzo możliwe, że wtedy twórcy wystartują z tymi prezentami na święta, połączonymi z urodzinowymi prezentami, nie? I że to będą takie codzienne prezenty, które będziemy sobie odbierać. Więc to są moim zdaniem takie trzy najbardziej prawdopodobne opcje i myślę, że w którejś z tych dat prezenty dostaniemy. Myślę, że będą one naprawdę mocne i dużo ciekawych rzeczy w ich środku będzie się znajdywać. Bardzo możliwe, że jakiś skinek darmowy, może nawet zadymiarz, kto wie, ale to o tym na pewno opowiem wam troszkę więcej w kolejnych odcinkach i też gdy już one wejdą. Wiem, że pewnie wielu z was liczyło, że już od pierwszego grudnia będziemy je mieli i codziennie do dwudziestego czwartego będziemy mogli je sobie odbierać, ale rzadko kiedy twórcy tak robią. Zazwyczaj dostajemy tak czternaście, piętnaście, max siedemnaście e, darmowych prezencików na święta, więc jeszcze nie wszystko stracone, wszystko przed nami, mamy dopiero piątego grudnia. No jeszcze chwilkę musimy cierpliwie poczekać, myślę, że to już ostatnie dni, kiedy czekamy i w końcu się doczekamy tych prezentów. Czy myślisz, że w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku będzie koniec Brawl Stars? No powiem tak, widzowie, to jest też dobre pytanko i nie dziwię się, że je zadajecie. Coraz więcej osób no, jest mniej aktywnych w Brawlu, coraz mniej osób już tak sobie cały czas aktywnie gra w tego B S A. Spadek graczy jest ogromny, tak samo zresztą jak po prostu spadek widzów i osób, które oglądają Brawla i tak bardzo się nim interesują, co jest na pewno smutną informacją, ale mimo wszystko Brawl Stars cały czas na jakimś poziomie stoi. Nie jest to może perfekcyjny poziom, wysoki poziom, czy nawet dobry poziom, ale dalej ktoś jednak w tego Brawla gra i myślę, że zawsze tak będzie, że Brawl Stars nie upadnie całkowicie, że nikt by w niego nie pykał. Jesteśmy aktualnie w tak słabym momencie, że chyba gorzej już po prostu nie będzie. Myślę, że gdzieś na tym pułapie będzie się utrzymywać, no nie jest to jakiś fajny pułap, ale zawsze ktoś w tego Brawlika będzie pykał. A czy jest szansa, że no jednak wróci ten Brawl Stars do dobrych statystyk i do tego, żeby więcej osób w niego grało?
Jakaś na pewno, ale uważam, że nie wydarzy się to w najbliższym czasie, że jednak potrzebujemy na to więcej czasu i nie jest to taki hop siup, żeby teraz to odbudować. Naprawdę musieliby twórcy dać coś niesamowitego. Sam nie wiem, co mogłoby zachęcić tych wszystkich graczy, żeby oni do Brawla wrócili. Szanse jakieś są zawsze, trzeba liczyć, że update'y będą dobre, ale w najbliższym czasie przynajmniej nie zapowiada się, żeby no po prostu to Brawl Stars odżyło, ale też myślę, że nie zapowiada się, żeby całkowicie upadło, jeśli chodzi o dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Jaki jest mój ulubiony świąteczny skin? Kurczę, no ziomek, wiesz, że teraz zadałeś bardzo ciężkie pytanie, bo ja nigdy nie umiem wybrać. Mi się tyle tych świątecznych skinów podoba, nawet te nowe, Wesoła Janet, e, czy ten skinek do Bonnie, które wchodziły rok temu, są prześliczne i bardzo mi się podobają. Ciężko mi jest wybrać tylko i wyłącznie jednego. E, mam też duży sentyment do skinów O G, tych, e, najstarszych, tych, których już się nie da kupić, które mam. Czerwonosa Nita, e, pomocniczka Penny, no i oprócz tego Święty Mikołaj Dynamike. I uwielbiam także szybki prezent Jackie, nie? To jest też taki jeden z moich ulubionych skinów. Więc kurde, naprawdę ciężko mi tutaj kogokolwiek wybrać, ale jak już bym musiał, to chyba Czerwononosa Nita wjeżdża, bo to jest taki O G skinek, którego po prostu mega fajnie wspominam. To były piękne czasy Brawl Stars i cieszę się, że mam tego skinka. Koniecznie napiszcie w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony. Czy wbijesz jeszcze kiedyś Mastera? Powiem tak, widzowie, <laughs> teraz dużo mniej gram w rankedy, jednak ten tryb jakoś bardzo mnie nie jara. E, musieliby też twórcy wprowadzić coś nowego, żeby mnie zachęcić, żebym więcej troszkę popykał w tym trybie. E, może jakieś nowe fajne zmianki będą, to wtedy coś pomyślimy. Na razie nie planuję. Mam tego Mastera raz w historii wbitego i to mi na razie starcza. Jak już się raz coś zrobi, to już później nie ma aż takiego ciśnienia, żeby to powtarzać i robić to po raz drugi. Em, no i ja tak właśnie mam z tym, więc raczej póki co nie planuję. Em, no ale nie ukrywam, że jak kiedyś coś fajnego tutaj wprowadzą, to może, może się uda. A w tym odcineczku to już na tyle. Dziękuję wam wszystkim za dotrwanie do końca tego filmu. Dzisiaj live'ika nie będzie, ale wpadajcie na kanał Torii trzy, gdzie będzie odcineczek jeszcze z Robloxa około szesnastej. Do zobaczonka, widzimy się jutro na odcinkach i mikołajkowym live'ie. Piona!